W niedzielne popołudnie trzydziestego marca ostrzeszowska Victoria przed własną publicznością mierzyła się z Wisłą Borek Wielkopolski. Kibice przez chwilę mieli nadzieję na szczęśliwe zakończenie, gdyż to gospodarze w pierwszej połowie otworzyli wynik spotkania. Po zmianie stron dominowali już jednak tylko przyjezdni, co zakończyło się ich zwycięstwem jeden do trzech. Osiemnasta porażka Victorii na dziewiętnaście rozegranych meczów stała się faktem. W niedzielnym pojedynku wynik w trzydziestej drugiej minucie otworzył Mateusz Obsadny, co ogromnie ucieszyło licznie zgromadzonych kibiców. Radość trwała dosłownie chwilę, bo dwie minuty później rzut karny na wyrównującą bramkę zamienił Jakub Błaszczyk. Do przerwy mieliśmy remis jeden do jednego. W drugiej połowie inicjatywę przejęli zawodnicy z Borku Wielkopolskiego, którzy wyszli na prowadzenie w sześćdziesiątej drugiej minucie po celnym trafieniu Mikołaja Roszaka. Gospodarzom w walce o odrobienie strat nie pomogła czerwona kartka, którą na chwilę po stracie, na skutek dwóch wcześniejszych żółtych, ujrzał Dawid Przybył. Goście w sześćdziesiątej piątej minucie nie wykorzystali rzutu karnego, ale trzy minuty później i tak pokonali bramkarza Victorii. Wynik meczu na jeden do trzech ustalił Krystian Skowron.
Pierwszą połowę dosyć dobrze zagraliśmy, ale nie wiem, dlaczego moja drużyna nie wyszła na drugą. Zostaliśmy w szatni, to było widać. Te pierwsze piętnaście minut drugiej połowy było naprawdę bardzo złe. Bardzo złe pod względem tym piłkarskim. No nie, nie, nie mam, nie mam po prostu wytłumaczenia. Nie chcieliśmy po prostu grać w piłkę.
Ważne trzy punkty zdobyliśmy dzisiaj, bo to jest najważniejsze dla nas, ale, ale no z przebiegu pierwszej połowy no nie jestem za bardzo zadowolony, bo, bo no doprowadziliśmy do sytuacji, gdzie przegrywaliśmy jeden zero i, i e, uczulałem na to zawodników, że tak może się wydarzyć, że możemy gdzieś stracić bramkę, ale no nie w takich okolicznościach. No. No nie przystoi nam taką, taką bramkę tracić, więc, więc kurczę, tutaj no troszkę, troszkę musiałem e, wstrząsnąć drużyną w, w przerwie, więc, więc myślę, że udało się. E, Chłopacy zdobyli pierwsze trzy punkty, pierwsze punkty w ogóle na wyjeździe zdobyliśmy w całej lidze, więc, więc dziękuję bardzo za to, że, że zdobyliśmy trzy punkty.
Victoria dopiero w niedzielnym meczu z Wisłą zdobyła pierwszą w tym roku bramkę.
No nie wiem, czy warto się cieszyć z jednej bramki. Bardziej byśmy cieszyli się chociaż z jednego punktu, ale dzisiaj planowaliśmy te trzy punkty zdobyć i no niestety nie udało się.
W kolejnych tygodniach trudno będzie marzyć o jakimkolwiek przełamaniu. Ostrzeszowski zespół w najbliższą niedzielę na wyjeździe zagra z K K S-em Kalisz, a później na własnym stadionie podejmować będzie Kanię Gostyń. Strata do pozycji niezagrożonej spadkiem wynosi już dziesięć punktów.